Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii House Flipper dwa. Jesteśmy w domu, gdzie w sumie będziemy kończyć teraz. E, zajmiemy się dekor- dekoracją, tak, i urządzaniem. Czyli będziemy dekorować wnętrza. Będziemy robić konkurencję dla e, programów takich jak Ja Was urządzę, albo e, te, które prowadzi, e, bo Maja Popielarska to gra to od ogrodu, więc, ale ogród też będziemy robić, więc będziemy też jej robić konkurencję. E, zrobimy konkurencję. E, oj kurde, jak się to nazywa? Poczekajcie, ja sobie tylko przypomnę. O, Szelągowska. Szelągowskie będziemy robić konkurencję i temu z... Kurde, zgłoś remont, jak on ma? Krzysztof Miruć? Jakoś tak. No, no to będziemy im, im robić. Jeden jest z Leroy, a drugi z Castoramy i im będziemy robić konkurencję. A co? Niech poznają smak mojej zemsty. Nie chcieli mnie zatrudnić, to będą teraz mieć. Ach, zemsta będzie słodka. Chyba że nie pozwą. No to cóż. Eee, łóżko. Tu. Podwójne. To czy to? Nie, to to będzie to co za, za, za tego, ale to albo to. Zobaczmy, jaką kolorystykę będą mieć. Nie, to to nie, to to odpada, to... Nie, to to nie. Dobra, niech będzie to. Chociaż jeszcze to.
Nie, dobra, standard jak, jak tutaj został wybrany. Mm. A, tutaj jest, a i z tej strony, i z tej strony jest, tak? Eee, dobra, niech będzie tak. Łóżka, szafki. Hmm. Czekajcie, nie tu. Przechowywanie. Gdzie tu jest przechowywanie? Siedziska, przechowywanie. O. Niskie przechowywanie. Małe przechowywanie. Jakiś stolik na... O. Super. Nawet nie muszę nic zmieniać. Fajnie, żeby się tutaj to zmieściło. Dobra, pyk z jednej strony i tu z drugiej strony. Jeszcze jakaś komódka jakby była. Średnie. Dobra, zrobimy tak. To jest bardziej otwarte. I to... Czekajcie, ja sobie... Czy ja mogę tutaj na łóżku stanąć? Mogę. Dobra. To byśmy... Tylko żeby to, to było, była przestrzeń. Dobra, zrobimy tak. Tu cyk. Eee, czy to będzie wąskie? Nie, to będzie wchodziło na ten. Dobra, to lecimy tak tu. Cyk. To już nie będzie pasować, ale to dajmy. Cyk. Cyk. I dobra, i, i tu by był. Dobra. Aczkolwiek ja bym zamienił to miejscami. Coś poczekajcie, jakbyśmy to dali tak tu, to byśmy przeciągnęli do tego.
Tu dali tak. Czekajcie. Chwila. Zrobimy to tak, że to zamienimy miejscami. Nie, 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 nie zamienimy miejscami. Niech to stoi tak jak jest. Jeszcze tak. Półki małe, wysokie przechowywanie. Czy to by stanęło tu? Nie, światło przeszkadza. Dobra. A tu? Czy się zmieści? Mieści się, dobra. No to myślę, że tak by to było. I półki jeszcze. Hmm. Regał Camden. Półka Camden. Nie, no i dobra, niech będzie. Eee, jedna, druga, trzecia. I myślę, że to by było tutaj jak najbardziej. Teraz tak, jeszcze z oświetlenia. Hmm, oświetlenie ścienne. Czekajcie, bo tutaj jest... Albo dobra, niech nie będzie tak. No. Jeszcze jedna.
Dobra. Zasłony. Okna, zasłony. Nie, nie będziemy brać zasłon, bo zasłonią całe okno. Czy ja tutaj jeszcze coś będę robił, ale chyba nie. Chociaż poczekajcie. Dywany. Zobaczmy dywany. Dekoracje. Dekoracje podłogowe. Jakieś bieżniki. Dywan. Jest w jakimś takim męskim kolorze, jak to wygląda. Czekajcie. O tu. Czy tak, czy tak? Dobra, niech będzie tak. Nie, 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 nie. Będzie bez. O, dobra. To zamknięte. Teraz tak, tutaj pokój. Yy, czekajcie. Przechowywanie. Niskie, średnie, małe. Hmm. Czy to były półki? Nie no, niskie szafki, średnie półki, małe. Hmm.
Kurde, szafki, szafki, szafki. Nie no, małe przechowywanie. Sejfowe. Kurde, poszukuję tych, tych takich kwadratowych yy, szafek i... Kurde, nie mogę znaleźć. Przechowywanie, nie no. Zobaczmy we wszystkich. Czekajcie. Hmm, jeszcze coś tak. Małe przechowywanie. Hmm, zmienić styl. Nie, to uchwyty, baza frontu, chwyty. Nie to. Czekajcie, zmienić styl. Frontu, chwyty. A tylko uchwyty tutaj się zmieniają. Eee, przechowywanie. Hmm. Baza. Ale baza to jest tylko kolor. Półki też nie bardzo. Hmm. Akcesoria. Konstrukcje. Czy to w akcesoriach? Nie no, to to. W akcesoriach? No nie, kurde, bo jakby było takie tamte e, ten, to by było fajnie. A trójkowa łóżka, szafki. Nie, tutaj to będą takie ten dekoracje.
No, no, to klasa nie, elektronika nie, hobby nie, A G D oświetlenie, siedziska, przechowywanie. Czy to będzie to? Typ. Jest, dobra. Kurde, się naszukałem tego. Teraz pytanie. Dobra, niech będzie tak. I zrobimy tak, typ pierwszy. O, i tak będzie tak, cyk. E, kolejny, drugi. Tylko niech to będzie żółty albo ten. Dobra. Kurde, co to za kolor? Front A. Intensywny niebieski. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Eee, to. Poczekajcie, tutaj. Front. Intensywny niebieski. O! Tu będzie to. E, dajmy teraz żółty. Poczekajcie. Półki. Gdybym chciał to. Drugi to jest ten. Czysty. Czysty ten. Dobra. E, drugi.
Drugi. I będzie agresywna, czysty i ten. Dobra. I tego ja bym dał tutaj. A później, czekajcie, typ trzeci. Tutaj dał, ale dał ten. Dał ten i piąty. Dobra, i ten niech będzie taki. O. Będzie inny. I pierwszy jeszcze dać. Na samą górę. I takie schody będą. Super. Idealnie wyszło. Teraz tak, jeszcze przechowywanie. I ja bym dał tak. Jeszcze to. I jeszcze to. Ale nie, nie zmieści mi się stół później. Dobra, niech stoi tak. Stoły. Konsole, biurka, stoły do jadalni. Aczkolwiek, czekajcie, biurka. Poczekajcie chwilę. Hmm. Poczekajcie, ja to tak, to sprzedam. To zostawię. Eee, przechowywanie. Szafy. Wysokie przechowywanie. Ja bym dał to, tylko bym tak dał. Hmm. Dobra, Lego Satelito, kup.
I tak dał tutaj. I czekajcie. Ten bym dał tak. A ten był, bym dał tak. Tylko nie wiem, czy to nie będzie za, za dużo, za dużo. Za dużo. Tam bym dał kanapę, siedziska. Takie coś, coś takiego. Tu dał tak. Dał fotel z tych. Tak bym tutaj postawił. Ale teraz tak, stoły. Dał tak stół kawowy, konsole, stoliki. Dałbym ten. Tylko nie wiem, czy ten, ten będzie za duży. Hmm. Ten tylko dałbym coś. Nie, ten to w ogóle na, na ten. Na taki balkonowy. A ten tylko dać ciemniejszy. Chociaż bardziej taki szary, jakby był. Nie. Eee, ojejku, ale wybór. A ten? Dobra, tylko dać odcień. A nie, będzie pasował do, do tamtych. Dobra, niech se będzie tak. I teraz coś do e, tego. E, przechowywanie. Niskie przechowywanie. I dać Szafka pod telewizor. To tylko dać to. Ja bym dał bardziej bliżej tutaj. E, oświetlenie dał tak lampę stojącą. Tą. Tylko dał ten kolor. Cyk. E, przechowywanie. Tutaj inne. Dałbym to, tylko o, pyk i tu dał. Kurde, nie będzie za... Dobra, i niech będzie. Dobra. I kuchnię. Ale to kuchnię i tutaj to się zajmiemy kiedy indziej. A na razie jeszcze tylko z elektroniki. Rozrywka. Telewizor Joshua. Tylko dać ten... Nie, ten to będzie za mały, ale dać ten większy. O. Chyba że... Nie, dobra. Niech będzie ten. Czekaj, tylko przesuniemy ten stolik bardziej. Tak tutaj, o. I. I okej. Dobra, niech se stoi tak jak jest. I tutaj damy, damy kuchnię. A później jeszcze tylko przeciągniemy tutaj pasek glazury nad szafkami, żeby, żeby nie było. Dobra. Także jak się podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was, a ja Was zapraszam ze swojej strony na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się. Hej!